Cześć, witam Was znowu w Zręcznym Dziele. Mam nadzieję, że po zrobieniu dwóch poprzednich bombek, które Wam wrzuciłam, jesteście ciekawi trzeciej bombki. A ta trzecia jest, chyba ma najbardziej prosty wzór ze wszystkich, bo to wzór w serduszko, czyli taki, wiecie, ale romantik. Ale zrobienie go nie wymaga dużo czasu, poza tym materiały są grubsze, zresztą sami zobaczcie. Tak wygląda bombka po skończeniu. Zobaczcie, tak o, jest twardziuśka. Zobaczcie, ładnie się prezentuje, ładny ma okrągły kształt. Ja to ją, zobaczcie, o. I nic, ona się nie odkształca, nic się z nią nie dzieje. Patent wody z cukrem, tak jak w innych filmikach, serdecznie Was zapraszam. Ale co, ja zrobiłam ją, zobaczcie, z takiej grubszej bawełny, szydełko 2,5 i taka bawełna dropsa. Ale oczywiście możecie ją zrobić z cienkiej bawełny i z szydełkiem 1,5. Tutaj mam taką z domieszką, taką błyszczącą, bądź ze zwykłej bawełny 100%, też takiej cieniutkiej. Wszystko kupicie zresztą w zręcznym sklepie, zapraszam Was. Tu mam końcówkę swojej i przystępujemy do działania. Bo najważniejsze to robić. A nie żeby zrobić, tylko robić. Zwykłą pętelkę zawiązujemy na szydełku i robimy 4 oczka łańcuszka. Raz, 2, 3, 4 i łączymy oczkiem ścisłym. O, tutaj się przeciskamy, przeciągamy i powstaje nam taki okrąg, wokół którego będziemy robić inne słupki. Robimy 3 oczka łańcuszka plus jeszcze 2, o, i robimy tutaj słupek. I dalej będziemy robić to samo. Będziemy robić znowu 3 oczka łańcuszka i słupek. 3 oczka i słupek. Tych słupków powinnyśmy mieć 5 plus wcześniejsze 3 oczka łańcuszka. Czyli łącznie 6, ale słupków 5 i 3 oczka łańcuszka, tak żebyśmy mieli ścisłość i jasność sytuacji. No, o, proszę bardzo. Ja tego tutaj nie będę skracać, bo to jest dosyć łatwe i szybkie, ale w tym czasie powiem Wam, że akurat do tej bombki wybrałam taką grubszą bawełnę po to, żeby pokazać Wam, że nie tylko z takich cienkich materiałów można robić bombki, przezroczyste oczywiście. Można też i z takiej grubszej bawełny. Ona jest dosyć tania, ta bawełna, więc i łatwiej się robi niż na cienkim szydełku i na cienkim kordonku. Bo wiem, że sporo z Was pisało właśnie, że macie problem z takim cieniutkim kordonkiem.
Dlatego też pomyślałam, że pokażę Wam też coś na grubszym materiale. Ja zrobiłam całe okrążenie i już teraz zamykam, zobaczcie, oczkiem ścisłym. O, tutaj. O, przeciągam i mam gotowe. Teraz będę robić, a jeszcze sobie obetnę tutaj tą końcówkę, bo ja nie lubię, jak w trakcie robótki mi tak wisi coś, jakiś tutaj taki kawałek włóczki, także obcinam ją sobie od razu i działamy dalej. Będziemy robić 3 oczka łańcuszka. W tym samym miejscu zrobimy jeszcze 2 słupki. Proszę, tutaj się wbijamy, tam gdzie zaczynaliśmy 3 oczka łańcuszka, jeden słupek i znowu drugi słupek. Dalej będziemy robić 3 oczka łańcuszka i znowu na kolejnym słupku 3 słupki. Dzięki temu wzór nam będzie rósł. I znowu 3 oczka łańcuszka i 3 słupki. I tak aż do zakończenia całego okrążenia. Ten wzór w ogóle nie jest skomplikowany. To jest bardzo łatwy wzór i też robiony na takim grubszym materiale. Myślę, że będzie w ogóle łatwy do zrobienia. Także nie bójcie się spróbować. A ja sobie tutaj cały czas dziergam, nie skracam filmu, żebyście dokładnie wszystko widzieli, co z czym się łączy. No i teraz już tutaj będę miała całe okrążenie zrobione. O, proszę tutaj. Tu zamykam oczkiem ścisłym. O, znowu. I teraz będę robić 3 oczka łańcuszka. Zobaczcie, taki okrąg wychodzi. 3 oczka łańcuszka. W tym samym miejscu będzie słupek. O, znowu tutaj nad każdym słupkiem będzie słupek, czyli raz, dwa, trzy słupki. I później na ostatnim słupku robimy 2 słupki. Łącznie powinniśmy mieć 7 słupków, razem z tym trzema oczkami łańcuszka. Czyli robótka nam wzrasta proporcjonalnie. Najpierw był jeden słupek, później 3, później 5, teraz 7. I znowu 3 oczka łańcuszka i na kolejnym słupku 2 słupki, później 3 pojedyncze, 2 słupki, 3 oczka łańcuszka i tak idziemy z całym okrążeniem.
To nie jest, mówię, tak jak powiedziałam, ten wzór jest bardzo, bardzo prosty. Też tutaj specjalnie przedłużam film, żebyście wszystko dokładnie widzieli, żebyście też w każdej chwili mogli sobie zapauzować, zobaczyć, gdzie się wbijam dokładnie w słupek, w którym miejscu, bo wiem, że pracując z filmikami na YouTubie bardzo często nie widać tego dokładnie. Ja tutaj w ogóle pracuję też na dużym przybliżeniu na kamerze, żeby było widać tylko moje dłonie. Specjalnie robię białe tło, żeby niczym Was nie rozpraszać, żebyście mieli wzór taki, który faktycznie będziecie mogli sobie w zaciszu domowym odwzorować. Za pierwszym razem zawsze bywa trudniej, ale przy kolejnych próbach myślę, że spokojnie Wam to wyjdzie. I tutaj ja już skrócę, bo tu już okrążenie myślę, że będzie jasne. I teraz będziemy robić kolejne okrążenie. Ja tutaj zamykam sobie w trzecie oczko łańcuszka oczkiem ścisłym, tak jak wcześniej. I teraz schemat będzie jakby bardzo podobny, czyli znowu robimy 3 oczka łańcuszka, w to samo miejsce robimy słupek. Następnie na każdym kolejnym słupku robimy słupek, a w ostatnim słupku będziemy robić 2 słupki. Czyli schemat się powtarza, tylko ta środkowa liczba słupków się zwiększa i na samym końcu 2 słupki w jeden słupek. O, i tutaj będą 2 słupki, jeden i zaraz będzie drugi i 3 oczka łańcuszka. I znowu 2 słupki w jeden słupek i znowu kolejno w każdym słupku słupek. On. Schemat, tak jak mówiłam wcześniej, jest prosty. To przynajmniej dla mnie jest prosty. Nie ma tutaj wielkiej komplikacji. Znalazłam go gdzieś na Pinterestie i od razu, jak tylko spojrzałam na niego, na schemat w ogóle, to stwierdziłam, że o, no tak, jest całkiem fajny i myślę, że dla osób, które w szczególności dopiero zaczynają i w ogóle boją się takiej przygody z szydełkowaniem na cienkich materiałach, to akurat specjalnie im dedykuję ten film, tak mogę to powiedzieć. <laughs> Także, o, i tu znowu 2 słupki. I dalej okrążenie robimy dokładnie cały czas w ten sam sposób. Przed nami jeszcze będą 2 okrążenia. Za chwilkę będziemy zamykać już serce nasze od góry. Bo ono, zobaczcie, tutaj się rozchodzi w taki trójkąt i teraz na górze będziemy je zamykać.
O, no i mamy tutaj tak, zamykamy oczywiście w trzecie oczko łańcuszka oczkiem ścisłym. Robimy 3, tutaj będziemy właśnie zamykać serce. Robimy 3 oczka łańcuszka i teraz słupek. O, i tak, mamy i jeszcze jeden. O, robimy 3 oczka łańcuszka i półsłupkiem wbijamy się w środkowy słupek. I znowu 3 oczka łańcuszka. I tutaj robimy jeden słupek, kolejny i jeszcze jeden. I 3 oczka łańcuszka i na poprzeczce zahaczamy te 3 oczka półsłupkiem. I robimy 3 oczka łańcuszka i powtarzamy schemat. 3 oczka, później będzie słupek, słupek, słupek i 3 oczka, półsłupek. Czyli całe okrążenie robimy w ten sam sposób. No i teraz przed nami będzie już ostatnie okrążenie. Zamykamy sobie oczywiście oczkiem ścisłym. O tutaj. I o, widzicie, mamy serca i teraz będziemy robić 3 oczka łańcuszka. I będziemy zahaczać o tą poprzeczkę tutaj, o, gdzie mamy te 3 oczka łańcuszka wcześniejsze. Zobaczcie, o, tu. I znowu 3 oczka łańcuszka. I znowu na następnej poprzeczce tuż obok. I znowu 3 oczka łańcuszka i na kolejnej poprzeczce z poprzednich 3 oczek łańcuszka zahaczamy. Ja mówię, ja tutaj pracuję na dużym przybliżeniu, specjalnie po to, żebyście dokładnie widzieli te miejsca, o, te poprzeczki, na których się zahaczam, żeby było po prostu łatwiej. No i teraz jak już skończycie to całe okrążenie, musicie zrobić drugą taką samą połówkę tej bombki, bo później będziemy łączyć jedną z drugą. Także możecie zapauzować film i jeszcze raz zrobić taką samą połówkę bombki. O. I ja już za chwilkę pokażę Wam, jak łączyć jedną z drugą. O, tutaj mam swoją, oczywiście zakańczam ją. Pierwsze oczko wbijam się, o, przeciągam oczkiem ścisłym. Będę robić 4 oczka łańcuszka.
O, tu jeszcze, aha, bo jeszcze będę chyba przechodzić sobie tutaj na środek poprzeczki, żeby było mi łatwiej jakby zahaczać łączenia między sobą. Także przejdę sobie oczkami ścisłymi na sam środek tej poprzeczki z trzech oczek. O, biorę sobie, zobaczcie, drugą część. I teraz będę robić 4 oczka łańcuszka i będę zahaczać, o, pod poprzeczkę tutaj półsłupkiem. O. I znowu 4 oczka łańcuszka i do tej pierwszej połówki będę zahaczać. O, tutaj będę zahaczać. Także powstanie mi też taki zygzak. W każdą z tych poprzeczek będę zahaczać półsłupkiem naprzemiennie. Raz jedna, raz druga, raz jedna, raz druga. Też nie skracam filmu. Film jest oczywiście dłuższy przez to, bo tak na dobrą sprawę mógłby trwać 10 minut, myślę. Ale ja specjalnie nie skracam, bo wiem, że czasami ktoś ma problemy, lubi popatrzeć, jak zatrzymać sobie, więc specjalnie tutaj chwilkę dłużej pokazuję Wam, jak łączę jedno z drugim. I połączcie sobie tylko do pewnego momentu, tak żeby na górze, żebyście mieli miejsce, żeby włożyć do środka balon, dzięki któremu uzyskamy taki ładny kształt bombki. Także łączcie ze sobą i zostawcie tam kawałeczek dosłownie 2 cm szerokości, tak żeby do środka mógł wejść nam nienapompowany oczywiście balon. Zaraz zresztą to zobaczycie na filmiku. W ogóle polecam Wam, żeby zanim przysiądziecie do pracy, to żeby obejrzeć cały film do końca, czy on jest na pewno dla Was, czy czujecie się na siłach, żeby podejść do tematu. Czasami się pracuje i później okazuje się, że jednak to nie jest to. Zobaczcie, ja mam połączoną ze sobą tutaj dwie części, ale faktycznie od górnej strony mam miejsce, żeby włożyć, o, balon tutaj. O, widzicie? No. No i teraz ja będę tutaj dalej łączyć jedną część z drugą. O, i o, tutaj też Wam to pokazuję, dlatego że czasami bardzo przeszkadza ten balon i trudno jest zobaczyć, którą częścią już się połączyliśmy, z którą nie, więc też możecie to śmiało sobie poobserwować i zobaczyć, co z czym łączę. O, bo ten balon lubi nam tam właśnie zawadzać. No, taka przeszkadzajka, ale dzięki niemu później uzyskujemy bardzo ładny kształt bombki. Ten balon się dostosowuje do wielkości bombki. Zresztą za chwilkę to zobaczycie w filmie dalej.
No i o, tutaj dalej sobie łączymy jedno z drugim. O, znowu to już jest ostatnia nasza część. Ja tutaj w ogóle zapomniałam zrobić sobie zawieszki. Za chwilę zobaczycie, jak będę ją dorabiać, ale Wy w tym momencie już możecie zacząć robić sobie około 20 oczek łańcuszka. Ja już, zobaczcie, skończyłam, ale i tak za chwilę w filmie zobaczycie, jak będę sobie dorabiać tą zawieszkę. Wy tutaj nie ucinajcie nitki, tylko zróbcie sobie jeszcze dodatkowo 20 oczek łańcuszka. Ja już sobie poukrywam nitki, żeby one nigdzie mi się nie plątały. Ale tak naprawdę powinnam w tym momencie robić jeszcze zawieszkę, dzięki której zawiesimy bombkę na choince. No właśnie, ja sobie tutaj po prostu dorobię tą zawieszkę tak zwyczajnie. Bo wiecie, nie ma rzeczy, nie ma problemów, które nie da się rozwiązać. Także tutaj też sobie dorobię i dorobię ją sobie tutaj 20 oczek łańcuszka. O, będzie o tak. Możecie 20, 25. Ja je robię zawsze takie dłuższe, dlatego że my mamy naturalną choinkę co roku, a wiadomo, naturalna choinka ma grubsze te igły i trudniej jest zawieszać te ozdoby. Wiecie, no też możecie sobie zawiesić, nie wiem, na spinaczach, prawda, do papieru. No ale jak już się robi, to można dodatkowe te 20 oczek łańcuszka dorobić i dzięki temu mamy ładną zawieszkę, która jest w kolorze całości i tworzy ładną, zgraną kompozycję. No i ja tutaj sobie tak przeciągnęłam. Teraz będę ukrywać te nitki, żeby one mi nigdzie nie wychodziły. Takim mniejszym szydełkiem pochowam je. No oczywiście Wam tego oszczędzę, bo chowanie nitek to żadna informacja, pewnie to wiecie. Teraz balon trzeba napompować. O. Później, jak już napompujecie, musicie bardzo mocno zawiązać, ale tak, żeby na pewno powietrze Wam nie uciekało. Bo zdarza się czasami tak, że to powietrze ucieka i bombka później straci ładny kształt. Dobrze zaciśnijcie mocno, sprawdźcie, czy na pewno powietrze Wam nie uchodzi nigdzie, czy wszystko jest ok. No zobaczcie tutaj, o. Nie, ja mam zawieszkę i tak prezentuje się nasza bombka i ona de facto będzie miała taki kształt ostatecznie. A ten kształt uzyskamy dzięki roztworowi staremu jak świat, który robiły nasze babcie i który jest niezastąpiony. To jest woda i cukier w tych samych proporcjach. Czyli filiżankę wody z filiżanką cukru gotujecie, tak żeby ten cukier się rozpuścił. No i w tym moczycie całą bombkę. O proszę, tylko tak dużo, prawda, żeby ta bombka na pewno cała była zmoczona, żeby nawet trochę tej wody ściekało. Ja mam taką specjalnie metalową tacę, później kładę tą bombkę i ta bombka co najmniej 3 albo 4 dni musi schnąć, jak nie więcej, słuchajcie, żeby ona miała taka, była twarda, to co najmniej 4, myślę, na pewno.
I jak już jest wyschnięta, twarda taka, naprawdę czujecie, że jest twarda, proszę, ona się nie odkształca, to dopiero wtedy bierzecie sobie szpileczkę i po prostu przekuwacie balon. Zobaczcie, o, tak i ciach, wyciągacie z góry balon i bombka jest gotowa do zawieszenia. Patent stary jak świat, naprawdę. No i co, mam nadzieję, że Wasze bombki też będą tak wyglądać. To jest bardzo prosty wzór, więc życzę Wam powodzenia. Koniecznie zostawcie lajka, łapkę w górę, podzielcie się na Instagramie czy na Facebooku, jak wyszła Wasza bombka. Będzie mi bardzo, bardzo miło. No i dzięki, że ze mną jesteście. Pozdrawiam.